Cześć, Lucynko. Co tam u was słychać na dole? Ciepło, nie? <laughs>
Ta, boski suchar. Słuchaj, mam problem. Nie chciałbyś przygarnąć takiego jednego do siebie? Okazało się, że jest jakiś błąd w papierach. Miał iść do ciebie. To naprawdę wzorowa dusza. Zasługuje na odrobinę nieba.
Lucynko, wiesz, że ja dla ciebie wszystko bym zrobił. Jeśli chodzi o mnie, to nie ma najmniejszego problemu. Wziąłbym go nawet dziś, tylko widzisz, co ja mogę?
Jak to co możesz? Jesteś Bogiem do cholery, ty tam decydujesz chyba, nie?
No niby tak. Ja ci to zaraz wytłumaczę, widzisz. Staramy się być na czasie. Sprawdzamy, co jest teraz trendy. Dlatego za każdym razem, jak ktoś kopnie w kalendarz, robimy wydarzenie na fejsie i taki delikwent zbiera lajki. Jak uzbiera sporą liczbę, znaczy, że się to podoba. No i go wpuszczamy. Wszystko gra. Jak nie, no to trudno. Wysyłamy go do Bogdana, Bogdan go reinkarnuje w jakiegoś konika polnego, czy tam stonogę. Nie teraz, to następnym razem. <laughs>
No i co żeś zrobił?
Ja? Przecież to nie jest moja wina.
No nie twoja, nie twoja. I co teraz zrobimy? Kto teraz będzie kręcił tę jego serię Zalej Klina?
Obawiam się, że trzeba mu zrobić usta usta.
Nawet o tym nie myśl. To ty kupiłeś to gówno, to ty teraz go dmuchaj.
Oj.
Ja jebie. Powiesz mi, jak to możliwe, żebyś upił się od samego wdechu?
Bo widzisz, kolego, to rozumiesz, że tak powiem jest...
Dobra, lepiej już nic nie mów. Skupić się nie mogę. Co ja mam teraz zrobić?
A, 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 a może byśmy tak skoczyli elegancko po flaszeczkę <laughs> i, i wiesz, e, kulturalnie rozwiązali problem.
Co? Ogłupiałeś? Pić chcesz teraz?
Oj.
<laughs> O, Wiesio, jak tam szampanik?
Za pazernie wypiłem.
Nie, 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 nie. Czytałem, że od palenia czernieją płuca.